Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Musisz osądzić, ocenić, wybrać. Życie to ciągłe decyzje, wybory.
Ale to takie trudne. Zresztą nie jestem sędzią. To nie mój świat. Niech sobie robią, co chcą. Ja nie jestem sędzią.
Nie jesteś? Pomyśl, ile wydanych przez Ciebie niesprawiedliwie sądów, komentarzy, hejtów. Ciągle o kimś źle mówisz, kogoś obmawiasz. Tyle plotek.
Ale to tak dla żartu, bez złośliwości. Wszyscy tak robią. Wszyscy. Być niesprawiedliwie osądzonym to musi być mega trudne doświadczenie. Teraz rozumiem. Aż mi głupio. Wiesz co, Jezu?
Słucham.
Ja już nie chcę oceniać i osądzać. Nie chcę być jak ten dziki tłum. Chcę kochać. Kochać Ciebie w braciach.